Panie ministrze. Jest 23 luty 2017 roku, a śmigłowców dla polskiego wojska jak nie było, tak nie ma. Już od roku powinniśmy mieć rozstrzygnięty przetarg na śmigłowce. Mieliśmy mieć ich 50, dla różnych rodzajów sił zbrojnych mamy 0. Mieliśmy mieć offset za 10 miliardów złotych, jest 0. Mieliśmy mieć 5 tysięcy miejsc pracy w Łodzi i w Radomiu, jest 0. Wiele można o panu powiedzieć, ale na pewno można powiedzieć, że jest pan mistrzem dezinformacji. Nie potrzebuje pan wcale do tego żadnego pełnomocnika, raczej potrzebuje pan do tego ucznia. Tylko wypada zadać pytanie, kogo pan dezinformuje? Wrogów, sojuszników, Polaków, a może dezinformuje pan sam siebie? Kiedyś po prostu dezinformacja nazywała się kłamstwem, ale w jednym i w drugim osiągnął pan wyżyny wtajemniczenia. No bo jak nazwać sytuację inaczej? 4 października wycofujecie się z przetargu na śmigłowce. 11 października mówi pan, to w tym roku pierwsze dwa śmigłowce zostaną dostarczone. 16 października mówi pan o polsko-ukraińskim śmigłowcu. 8 listopada stwierdza pan, że oferta dla Mielca, ta z 11 października, nigdy nie była aktualna. 21 listopada jednak wraca pan do wersji z 11 października i mówi, pierwsze śmigłowce będą dostarczone wojskom specjalnym do końca roku. 10 stycznia pana spec od dezinformacji mówi, że śmigłowce będą między styczniem a lutym. 18 stycznia mówi pan, że pierwsze dwa śmigłowce będą na przełomie stycznia i lutego dla polskich sił specjalnych. 9 lutego mówi pan, że to będzie marzec tego roku. 21 lutego mówi pan, że to będzie przetarg, ale w jednym komunikacie popełniał pan rażące błędy, w jednym akapicie stwierdzając, że oferty zostały już złożone, w kolejnym, że złożone dopiero będą. Powiem panu, jak to wygląda. Wygląda na to, że chcecie całą sprawę ukryć, dlatego utajniacie ten przetarg. Wygląda na to, że chcecie sprowadzić w najbliższych dniach dwa śmigłowce. Tylko proszę nie mówić, że to będą śmigłowce do testów poznawczych, bo to będzie naprawdę śmieszne, bo to by znaczyło, że w polskiej armii nie ma śmigłowców i Polacy i polscy wojskowi dopiero muszą je poznać. Mówi pan, jeśli mogę, panie marszałku, mówi pan też, że NATO jest najlepszym sposobem powstrzymania agresji Rosji. Zgadzam się, tylko dlaczego w takim razie zerwał pan kontrakt na śmigłowce? A te nowe może będą za rok, może za 2 lata i będzie ich o 70% mniej. Dlaczego doprowadził pan do odejścia ze służby najlepszych generałów i 300 pułkowników, zastępując ich chociażby panem Misiewiczem, który został pana pełnomocnikiem do spraw utworzenia Centrum Kontrwywiadu NATO? Miał co prawda też doświadczenie aptekarskie, ale nie wiem, czy akurat w tym miejscu jest to tak potrzebne.
Dobrze, panie pośle, bo już wchodzi pan w dywagację, czas się skończył.
Stawia pan ostatnie zdanie.
Dziękuję panu uprzejmie.
Ostatnie zdanie. Proszę odpowiedzieć na te pytania, proszę powiedzieć, jakie będą terminy.
Bardzo proszę, panie ministrze, o udzielenie. Panie pośle, dziękuję uprzejmie.
Na to dzisiaj czeka polskie wojsko. Dziękuję.
Bardzo proszę, panie ministrze.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo Posłowie. To, co przed chwilą zostało powiedziane, byłoby nawet śmieszne, gdyby nie składało się z samych półprawd, kłamstw, przeinaczeń. No i właśnie, niestety, z przykrością trzeba powiedzieć, dezinformacji, ale wdzięczny jestem państwu posłom za zadanie tych pytań, dlatego że one pozwolą, przynajmniej w pewnej mierze, niestety ze względu na krótki czas, niewielkiej, pokazać, jak ta sprawa wyglądała od samego początku naprawdę. Pan poseł czy państwo posłowie wypominają mi słusznie, słusznie, poślizg 60 czy 70 dni w dostarczeniu dwóch śmigłowców. Rzeczywiście taki poślizg nastąpił i wytykanie mi go jest słuszne. Trzeba jednak przypomnieć, jak poślizgnęła się Platforma Obywatelska i broniony przez pana kontrakt z Caracalem. Otóż on był prowadzony przez Platformę Obywatelską ponad 1300 dni. Nie 50, 60, 70, ale ponad 1300 dni. W ciągu tych 1300 dni czterokrotnie zmieniano przedmiot i kształt zamówienia. Łamano w ten sposób, w sposób oczywisty prawo. Dlaczego łamano to prawo? Dlaczego czterokrotnie zmieniano zamówienie? Wiadomo dlaczego. Chodziło o to, żeby wyeliminować polskich pracowników. Chodziło o to, żeby wyeliminować te zakłady produkujące helikoptery, które to produkują w Polsce, które zatrudniają polskich inżynierów, które zatrudniają polskich pracowników, które rozwijają polską myśl techniczną, które płacą w Polsce podatki. Taka była istota tego 1300-dniowego opóźnienia, które państwo realizowaliście. Warto o tym pamiętać, bo warto pamiętać, do czego zmierzała w rzeczywistości Platforma Obywatelska w tym działaniu, które prowadziła przez, powtarzam, 1300 dni co najmniej. Jaki miał być tego efekt? Pan ma rację. Pan ma rację także, mówiąc o tym, że miało być 50, a ostatecznie Platforma Obywatelska skończyła na zerze, na niczym. Otóż nie jest prawdą, że było tylko 50 helikopterów. Platforma Obywatelska zapowiadała 70 helikopterów, nie 50, 70. Te 50 było wynikiem bardzo długiej pracy Platformy Obywatelskiej, zawsze zmierzającej do wyeliminowania polskich zakładów, do wyeliminowania polskich pracowników, do wyeliminowania tego, żeby do Polski dopłynęły rzeczywiście pieniądze. Postępowanie na 16 pierwszych helikopterów zostało rozpoczęte i 20 lutego, zgodnie z założonym harmonogramem, Inspektorat Uzbrojenia wszczął postępowanie na pozyskanie 8 śmigłowców w wersji bojowego poszukiwania i ratownictwa w wariancie specjalnym dla pododdziałów wojsk specjalnych oraz 8 śmigłowców zwalczania okrętów podwodnych wyposażonych dodatkowo w sprzęt medyczny pozwalający na prowadzenie akcji poszukiwawczo-ratowniczych, bojowego poszukiwania i ratownictwa. Zaproszenie do składania ofert wstępnych zostało skierowane do, po pierwsze, konsorcjum PZL Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością oraz Sikorsky Aircraft Corporation, to po pierwsze. Po drugie, do WSK PZL Świdnik oraz do konsorcjum w składzie Airbus Helicopter Société par Action Simplifiée oraz Eli Invest Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Wszystkie te spółki zgłosiły się. Wszystkie te spółki zgłosiły się, wszystkie złożyły, mają czas do złożenia swojej oferty do 13 marca. Zapewniam pana, panie pośle, że w odróżnieniu od was polscy pracownicy dostaną możliwość produkowania najnowocześniejszych helikopterów, a polskie wojsko je rzeczywiście dostanie i będzie mogło z nich skorzystać. W odróżnieniu od działań, które realizowała Platforma Obywatelska, która tak manipulowała, żeby Polacy nie mogli skorzystać z własnych pieniędzy, tylko żeby popłynęły one za granicę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pytanie dodatkowe, pan poseł Czesław Mroczek. Tak, bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Szanowni Państwo, jedno jest pewne. Pan minister Antoni Macierewicz w kampanii wyborczej obiecywał, stwierdził wyraźnie, ten przetarg, mówiąc o przetargu na 50 śmigłowców, musi być unieważniony. Spotkał się pod koniec września z lobbystą amerykańskim, byłym senatorem D'Amato, a 4 października ten przetarg został unieważniony. To tyle z punktu widzenia wstępu do tego, kto zawinił, kto jest sprawcą tego, że przetarg na pozyskanie 50 śmigłowców padł. Dzisiaj jedno wiemy, że Wojsko Polskie nie otrzyma w terminie śmigłowców. Nie otrzyma dzięki działaniom rządu PiS-u. Jeżeli pan liczy dni, panie ministrze, to półtorej roku już mamy zwłoki wynikającej z tego, że podjęliście decyzję o unieważnieniu przetargu. Dzisiaj jako minister obrony nie jest pan w stanie konkretnie, rzeczowo powiedzieć, kiedy, w jakich terminach zakończy pan to postępowanie, które teraz jest prowadzone. Kiedy Wojsko Polskie otrzyma sprzęt? Bo trzeba mieć świadomość, że to postępowanie, które trwa w tej chwili, będzie trwało wiele miesięcy.
Później trzeba wyprodukować te śmigłowce, a później zdolność operacyjna tych śmigłowców. Niech pan powie, kiedy Wojsko Polskie otrzyma śmigłowce. To postępowanie, które pan prowadzi, to karykatura postępowania, a nie postępowanie.
Dziękuję panu posłowi.
Prowadzicie, panie marszałku, jedno zdanie jeszcze, jeżeli pan pozwoli. Prowadzicie to postępowanie, o czym pan nie powiedział, w ramach pilnej potrzeby operacyjnej. Wie pan, na czym polegała ta pilna potrzeba operacyjna? Wiecie państwo, na czym polegała ta pilna potrzeba operacyjna? Na tym, by stworzyć papiery, dokumentację do tych wszystkich andronów, które opowiadał minister Macierewicz.
Dobra, dziękuję panu już uprzejmie. Bardzo proszę, panie.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo Posłowie, Panie Pośle Mroczku, no cóż, androny niestety, mówię to z przykrością, powtarza pan nieustannie, ale zgadzam się, mniejsze niż pana klubowy kolega, pan poseł Neumann. Otóż pan poseł Neumann, proszę państwa, niedawno w niedzielę w jednej z rozgłośni powiedział, cytuję: odwołano przetarg, wygoniono Francuzów, którzy chcieli zainwestować w Łodzi 14 miliardów złotych i dostarczyć Polsce śmigłowce. Proszę państwa, no jest granica kłamstwa i absurdu. Jest granica bezczelności, której nie należy przekraczać. 14 miliardów złotych planowaliście zainwestować w Łodzi i może jeszcze 100 tysięcy ludzi tam zatrudnić. Wszystko, co państwo mówicie w tej sprawie, jest kłamstwem przykrywającym jedną istotną rzecz. Chcieliście wyeliminować polskie zakłady, chcieliście wyeliminować polskich pracowników, chcieliście wyeliminować polski przemysł lotniczy i chcieliście to wszystko dać za granicę i tam ulokować 13 miliardów złotych. Na tym polegała wasza idea. Te śmigłowce będą dostarczone wojsku na czas. Prędzej niż przewidywał to wasz terminarz. A pan dobrze wie, że ja terminu w trakcie postępowania powiedzieć nie mogę, dlatego, bo wtedy bym ograniczał polskiej stronie możliwość negocjacyjną. Niech pan mnie nie prowokuje do działania, którego istotą byłoby utrudnianie negocjacji z przedsiębiorcami, którzy mają tego dostarczyć, bo my chcemy wynegocjować najlepszą cenę i chcemy wynegocjować najlepszy produkt, a nie tak jak wy sprzedać wszystko obcym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przystępujemy do kolejnego pytania.